Czołem misiaki, witam Was serdecznie w 40. dniu matematycznego wyzwania. Dzisiaj zadanie 65. Zadanie z dowodzenia. Uzasadnij, że trójkąt ABC jest równoboczny. Widzimy trzy przecinające się proste i te proste wyznaczyły punkty A, B i C. Mamy trójkąt, mamy pokazać, że on jest równoboczny. Trójkąt jest równoboczny wtedy, gdy wszystkie ramiona tego trójkąta mają tą samą długość, albo gdy wszystkie kąty tego trójkąta mają tą samą miarę, czyli 60 stopni. No to jak to zrobimy? Zobacz, tutaj mamy kąt alfa, więc po przeciwnej stronie też musi być kąt alfa, ponieważ są to kąty wierzchołkowe. Tak, jeśli przecinają się dwie proste, to wyznaczają dwa kąty. Wskutek przecięcia się tych prostych, te kąty nazywamy kątami wierzchołkowymi i one są sobie równe. Czyli ten kąt tutaj ma miarę alfa. Ten kąt tutaj to jest dopełnienie kąta 120 stopni do kąta półpełnego, czyli do 180 stopni. Te dwa kąty są przyległe, czyli miara tego drugiego kąta to jest 180 minus 120, czyli 60 stopni. Tu jest 60. Pamiętaj, kąty przyległe dają zawsze 180 stopni. Czyli tu mamy 60, tu mamy alfa i tu też mamy alfa. Suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni. No to napiszmy. 60 stopni plus kąt alfa plus kąt alfa daje mi 180 stopni. A więc dwa kąty alfa, przeniesiemy tą 60 od razu na prawo ze zmianą znaku. Dwa kąty alfa to jest 180 minus 60 stopni, czyli dwa kąty alfa to jest 120 stopni. Teraz podzielimy to na 2 i mamy z tego alfę równą 60 stopni. Miara kąta alfa to 60 stopni. A więc miara kąta ACB jest równa mierze kąta ABC oraz mierze kąta CAB. I wszystkie te kąty są równe 60 stopni. O, tu na początku napiszę, bo na końcu się nie zmieszczę. Czyli każdy z kątów trójkąta ABC ma 60 stopni, więc trójkąt ABC jest równoboczny. I tyle. Udowodnione. Koniec zadania. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia jutro.